Jarosław K. Tak jak Putin, tak jak Łukaszenko, tak jak Orban czy Trump, Hitler czy Stalin. Tych ludzi się naprawdę fajnie słucha. Dlatego z przyjemnością jutro posłucham Jarosława K. Ponieważ jest to naprawdę niesamowite, jak oszust potrafi ludzi okłamywać. Raz mieliśmy, oni często mówią, że to Rosja jest zaatakowana przez Ukrainę, że to Tusk rządzi przez 8 lat, więc Zielony Ład to jest w ogóle reforma Tuska. Morawiecki nic nie podpisywał. O, Morawiecki jeszcze. Morawiecki w ogóle jest genialny. Że genialny, no to już jest nudne, co nie? Bo on stoi i mówi, że on się nazywa ten Donald Tusk. No. Więc on akurat jest nudny, ale Kaczyński jest fajny jeszcze do posłuchania, bo on 2 lata temu wychwalał Zielony Ład jako super program PiSu, a dzisiaj mówi, że on pierwsze słyszy. <laughs> To jest, no, a Morawiecki to, wiecie, no, obiecywał 100 tysięcy mieszkań, albo się do dymisji poda. Zero mieszkań, same ruiny, ludzie problemy mają i czynsze po 5 tysięcy. A on w ogóle sobie, wiesz, to zero sumienia facet ma, co nie? Ale ktoś ma sumienie, a jak Jarosław Kaczyński ma to sumienie, widać ewidentnie, to on się po prostu parzy, tak? Pamiętacie, jak w Sejmie, w sądzie zeznawał, że on dzwonił do Lecha podczas tego lotu nie po to, żeby mu kazać lądować za wszelką cenę, żeby się z Putinem spotkał. Wtedy była polityka robienia loda Putinowi, każdy chciał się z nim przyjaźnić i zazdrościł Tuskowi, że nawrócił go na dobrą drogę. A w sumie, jak papież słusznie mówił, pewne siły zła Zachodu spowodowały to, co spowodowały. No bo z Ukrainą wiecie, jak było, no tak masz żonę, tak jak Putin miał taką żonę w postaci Ukrainy, czy Rosja raczej w postaci żony, ktoś się do żony podbija, podrywa, mówi chodź tutaj, to się trochę wkurwiasz, no. Więc on też się wkurwił i to też no, szczerze na to spojrzeć otwarcie i prawdziwie. I teraz mamy taką właśnie sytuację. No i wtedy właśnie wszyscy, pamiętacie, tego Putina grali, że to będzie fajny facet, ale tylko jeszcze nikt mu nie uprzedził, że będą chcieli jego żonę wyruchać. I teraz mamy taką sytuację właśnie, że wtedy taką sytuację mieliśmy, że wszyscy na tego Putina grali i ten Jarek dzwonił do tego Lecha, Jarek czy Lechu, ląduj, ląduj, tak? No. Aż się ten Błaszczak, czy ten pijak, ten generał ich aż się tak spocił do kokpitu wszedł i mówił, chłopaki, lądujecie, bo inaczej będziecie siedzieć w więzieniu jak ten, co nie chciał lądować w Gruzji, pamiętacie, no. No i oni tak wylądowali, że się jebnęli, a jeszcze tam ten ładnie z wieżyczki takich pokierował, żeby się na pewno tak ładnie jebnęli, bo wszyscy ich bardzo lubili, tu w Polsce i tam w Rosji.
No. I ten Jarek mówił, że on nie dzwonił do Lecha, żeby lądować, tylko on mówił, że co? On dzwonił spytać się o przepis na sałatkę z pomidorów, bo przecież Jarek jest znanym kucharzem, zwłaszcza sałatek z pomidorów, no. I takie pierdolił kocopoły. Sędzia oczywiście, bo takie mam prawodawstwo, musi przyznać zeznania za prawdziwe, mimo że widać, że kłamie. No i go uniewinniła, czy tam stwierdziła, że to, co powiedział, jest to, co powiedział, no czyli prawdą. No ale na szczęście to jest komisja śledcza. Jarek będzie znowu pierdolił, że on Pegasusa. Pegasus? Pierwsze słyszę. To słyszał o Pegasusie w Polsce. To taki konik trojański gdzieś tam na strychu w domu. Zabawka, konsola do gier. No. No, serwery przecież były na Ujazdowskich, jak już powie, że było kupione. Tak, ale się okazuje, że Izrael zeznawał w Unii Europejskiej, że już też miał dostęp do tych serwerów. Więc będzie śmiesznie. Pamiętajcie, że oszust nie byłby oszustem, gdyby powiedział, że jest oszustem. Tylko Jarosław Kaczyński po prostu nigdy się nie przyzna, że jest oszustem. Wystarczy sobie porównać to, co mówił w zeszłym roku, to, co mówił w tym roku. Macie totalnie wszystko na odwrót. Zawsze tak było od początku. No. Jak jest w opozycji, to mówi pięknie, naprawdę fajne słowa. To chodzi do władzy, robi wszystko na odwrót. Pakiet demokratyczny, chodzi do władzy, pakietu nie ma, wprowadza komunizm i zamordyzm, a demokrację niszczy. I tak dalej, i tak dalej. Mówi o jakichś sędziach na telefon, sam je wprowadza. Mówi o jakiejś prywatyzacji lasów, wszystkie lasy wyciął prywatnie do kieszeni Ziobro i swojej. A Polska w ruinie? 8 lat doprowadził. Wcześniej już 6 lat wystarczyło do ruiny doprowadzić. Więc generalnie Kaczyński jest ciekawym słuchaczem. Jutro będzie dużo śmiechu. To naprawdę jest lepsze niż kabaret. Czasami warto się pośmiać, czasami warto popatrzeć, jak oszuści oszukują, tak żebyście później sami nie byli oszukiwani. Żebyście nie dawali być nabranym przez oszustów. No bo powtarzam, oszust zawsze <laughs> będzie oszustem. Nigdy nie przyzna się, że jest oszustem, bo inaczej jakby miał was oszukać. Pozdrawiam.